Hej, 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 z tej strony Marcynka, witam was w komentarzu na moim kanale. Ogółem tak, yy, miałam odcinki na zapas i po prostu nie nagrywałam i jakby to powiedzieć, trochę zbudowałam. Więc widzowie, patrzcie, tak będzie wyglądać, on się jeszcze zamku przepala, tak będzie wyglądać magazyn, tu są jakieś ten, jakieś Maja mi segregowała, <laughs> nie wiem. E, tutaj będzie zejście i tutaj mam w planach, widzowie, zrobić sobie Eee, to takie do robienia potek, taki ładny stół sobie zrobić, craftingi, piece i różne rzeczy, wiecie, o co chodzi. No i no. W ogóle to z tego. Ja byłem pod nami, widzowie. Aha, jeszcze wam e, oprowadzę was. Tu będzie trzeba zniszczyć. Nie wiem, czy Maja to zniszczy, czy co. To brzydko wygląda, jak tak stoi. Czy te guziki. E, no, kurde, leje najgorzej. Libek. No, widzowie, ogółem tak, mamy tutaj no, fontannę Maja zrobiła i przede wszystkim ścieżki, widzicie. E, ona to robiła, dlatego nie ja, <laughs> dlatego <laughs> nie wnikajcie, że nie ma z tego odcinka. Ale no, to takie ścieżki porobiła, fontannę, ładnie to wygląda. I tutaj jest jej nowy domek. Widzicie, ma te takie skrzynki, coś tu ma. No i to <laughs> jedno mięso. E, no, tu ma łóżko, piece i, i w ogóle. Po co dwa craftingi? Nie rozumiem tylko. Aha, i tu mam balkon. Tak. Dobra. Aha, i tu mamy farmę pszenicy. Jezus Maria, nie pszenicy, tylko trzciny i bo będzie trzeba zrobić, widzowie, e, enchanty zacząć robić. I mamy zwierzątka. Rozmnożyć nie mam. Hmm, kurczaki mamy? Mamy tyle kurczaków, to idę ten pozbierać. Tam mamy farmę na górze, jeszcze zaraz wam pokażę. Kopalnię też wam mogę pokazać, bo tu się ogółem dużo zmieniło. Ale tak, będzie pewnie jakiś odcinek taki nudniejszy z szukania diaksu. I będziemy, ja sobie, albo nie. Nie wiem, robię z tego odcinek, że szukam diaksu, czy poza odcinkiem. Nie wiem, widzowie, albo będzie z tego odcinek, albo to zrobię poza odcinkiem, nie wiem. Dzisiaj Mai niestety nie ma, ale będzie chyba jutro odcinek z Mają, nie wiem. Mm, albo jeszcze nie, albo pojutrze. Też potrzebuję level. O, jajka.
O, kolcacek. Ślubcie, bobo, ślubcie. O! <laughs> Ale szczęście. No, mam, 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 mam. Jest. Dobra, co jeszcze te owce? Owce, trzeba was rozmnożyć. Level, daj się level, level, level. O, level. Dobra. Świnki, tylko na razie nie mam ani marchewek, ani ziemniaków. Pewnie będzie też taki odcinek. Czemu jak ja to zobaczyłam, to mi się żygać zachciało. Nie może tak być. To brzydko wygląda. Schowam jej to, żeby nie było, że kradnę. Gdzie ona ma tu drewno? Drewna nie ma. Hmm, to chyba co, nie wiem. Wiem, poka pokażę wam jeszcze raz mój domek. A nie, sobie pójdziemy na farmę. Hmm. Dobra, albo nie chcę. Abym musiała wiedzieć, jak to robić. Albo w sumie. Ale jedzenia też mam dużo. Potem będzie sprz- będę sprzedawać to jedzenie. Jeszcze dołączę nowe osoby. Już mam w planach, to dołączę następną, tylko ta osoba jest teraz na wakacjach. I no. Taki minus. Ale dołączę. Jezus, ile tego jest. Kurde, to rośnie wszystko. Jezus, myślałam, że zniszczę. W sumie to byłam pewna. Dobra. Widzowie, zaraz idziemy sobie zrobić chlebek. I pójdziemy coś tam robić w domku, kopać pewnie. Albo, bo, bo muszę jeszcze zrobić farmę trzciny, to sobie zrobić w domku, żeby było fajnie, wiecie. Jak to, będę miała takie <laughs> podziemne, różne rzeczy fajne. I w ogóle. Nie wiem, co zrobić też u góry zbyt. Denerwuje mnie, że na razie nie ma żadnego craftinga.
Jakby to zrobić tak. Widzowie. A jakby to zrobić tak. O, i tu będzie piec. Jeszcze jeden piec, o. Naprawdę, czy nie wziąłem tego pieca? O. Tutaj będą piecyki, takie dwa, a craftingi. Kurde, widzowie, zaraz bym musiała iść po wyprawę w sumie już, po te drewno ciemne, bo nie mam. Niestety. W sumie dwadzieścia siedem, ale to mało. No ładnie to wygląda. Dobra, widzowie, musimy sobie zrobić tak. Mam żelazo. Już taka jestem biedna, że nie mam. Tu gdzieś były te. O, wiedziałam. Ale robimy sobie nową sikierę. Możemy zrobić tą i, i kamienną tam jak coś. I, i, no i po prostu pójdziemy. Mamy tą drogę. Tylko taki plus. Ogółem wszystko nagrywam, wiecie o co chodzi, że, że wiecie, że idę i w ogóle. Yy, bo potem możecie sobie pomyśleć, że, że ten, że to wszystko niby jest kreatywa i w ogóle nie chcę, żebyście tak myśleli. Chlebek jest. O nie, no to, to może jednak się jeszcze położę. Lulamy, widzowie, lulamy. Widzowie, a wiecie, co to oznacza, jak Maja sobie zbudowała dom? <laughs> Pranki. Aha. Może, widzowie, będzie jakiś odcinek z pranków. Z pranka na Mai. Mm. No i zrobimy jakąś pułapkę. Może być fajnie. Ale w kamerze jest trawa zielona. O Boże, jestem bardzo zmęczona dzisiaj. Kurde, zawsze zapominam nosić przy sobie wiaderka z wodą. <laughs> Zabiję zaraz. O, dobra. Już mam pomysł na pranka. Nie będzie jakiś taki bardzo fajny, ale nie mogę widzę powiedzieć, bo ona ogląda odcinki. Ale no, mam pomysł. I to pomysł na bardzo fajnego pranka. Mhm.
Jakby potem tylko nie zrobiła na mnie. <laughs> Jak zrobić, to będzie taka lipa trochę. I widzowie, pójdziemy, yy, albo ja pójdę po prostu poza odcinkiem po żelazo. Bo, bo zrobię nieskończone, jakby takie może nie źródełko, tylko nieskończone jakby lawy, że wiecie, o co chodzi. Że w leju jest ciągle i kapie skóry. Te krowy muszę niestety zabijać, bo potrzebuję skóry, żeby zrobić potem książki, żeby był lepszy enchant i w ogóle. Krowy. pięćdziesiąt jeden skóry to dużo. Dobra, idę. Idę, widzowie, ja idę. Idziemy, idziemy, idziemy. A. A, czekajcie, widzowie.